Nie dla szantażu. Sojusz Lewicy Demokratycznej mówi wyraźnie nie dla szantażu politycznego, którym politycy Prawa i Sprawiedliwości próbują wywierać nacisk na całe środowisko, środowisko polityczne, ale także i opinię publiczną. Nacisk, który ma służyć tak naprawdę grze politycznej. Pierwsza rocznica tragedii smoleńskiej powinna przebiegać w atmosferze poszanowania, w atmosferze głębokiego żalu i bólu i w pełnym porozumieniu. I dobrze byłoby, aby właśnie taką filozofię wszystkie środowiska polityczne zechciały w tym dniu, dziesiątego kwietnia, wyrazić. Jeśli jednak Prawo i Sprawiedliwość w sposób tak jednoznaczny mówi, że my będziemy protestować dopóty, dopóki nie powstanie na krakowskim Przedmieściu pomnik, który będzie upamiętniał prezydenta Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki, to to jest szantaż polityczny. Politycy nie powinni decydować o tym, gdzie i jaki pomnik powinien powstać. Zwłaszcza w takim szczególnym miejscu jak serce Warszawy. W takich miejscach muszą umiejętnie proponować określone zagospodarowanie architektoniczne, ale także i w wymiarze symbolicznym specjaliści, urbaniści, architekci. Na krakowskim Przedmieściu nie powstał pomnik wielkiego Polaka, papieża Jana Pawła drugiego. Dlaczego nie powstał? Bo konserwator zabytków powiedział, że nie ma tam miejsca na tego rodzaju pomnik, że on zburzyłby to zagospodarowanie, które jest interesujące i ma swój specyficzny klimat. Może powstać pomnik w innym miejscu. I dokładnie podobna filozofia powinna obowiązywać wobec upamiętnienia wszystkich, powtarzam, wszystkich ofiar tragedii smoleńskiej. My chcielibyśmy, aby jeśli mamy o tym rozmawiać, to żeby rozmowy były na linii ci, którzy proponują i przede wszystkim rodziny ofiar. To nie może być tak, że tylko jedno środowisko polityczne narzuca określone rozwiązania. Zwłaszcza jeśli mówimy o ściągnięciu do Polski, co jest oczywiste, bo to jest polska własność wraku samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery. Jeżeli ten wrak do Polski powróci, a powróci na pewno, to wówczas najlepszym miejscem dla tego wraku powinna być Cytadela Warszawska. To miejsce, gdzie będzie umiejscowione Muzeum Wojska Polskiego, może być doskonałe do tego, aby ten wrak tam się znalazł. On już będzie miał mniejsze znaczenie dowodowe. Pozostanie tylko symbolem. I ten symbol w obszarze Muzeum Wojska Polskiego miałby znakomite miejsce. Sojusz Lewicy Demokratycznej wyraża filozofię opartą na tym, że jeśli mamy budować pomniki, to budujmy pomniki żywe. Pomniki, które będą dawały szansę na to, aby wczuwać się w atmosferę miejsca, w atmosferę sytuacji, których dotyczą. I dlatego też mamy swoje propozycje w odniesieniu do szczególnego upamiętnienia ofiar tragedii katyńskiej. I bardzo proszę o zaprezentowanie konkretnej propozycji, która odnosi się do znakomitej inicjatywy radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Wiceprzewodniczący Rady, pan Sebastian Wierzbicki, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. To jest pismo, apel do Hanny Gronkiewicz-Waltz, prezydent miasta stołecznego Warszawy. Pismo, które zostało oficjalnie złożone kilka dni wcześniej, za chwileczkę zostanie państwu rozdane. Natomiast inicjatywa nasza rozpoczęła się już na początku marca tego roku. Sojusz Lewicy Demokratycznej w Warszawie postanowił przerwać dyskusję, polityczną dyskusję pomiędzy Platformą Obywatelską i Prawem i Sprawiedliwością dotyczącą upamiętnienia Lecha Kaczyńskiego jako ofiary katastrofy smoleńskiej. Sojusz Lewicy Demokratycznej w Warszawie uznał, że po pierwsze, jeżeli już upamiętniamy, to musimy upamiętnić wszystkie ofiary tragedii, a druga sprawa, że musimy zrobić to w sposób symboliczny, godny, ale przede wszystkim niekontrowersyjny. Stąd zaapelowaliśmy do Hanny Gronkiewicz-Waltz i do wszystkich klubów w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy o to, że najlepszą, najlepszym sposobem upamiętnienia tych ofiar, ofiar będzie posadzenie dziewięćdziesięciu sześciu szlachetnych drzew w którymś z warszawskich parków lub w nowym miejscu, które stałoby się zaczątkiem takiego parku. Mało tego, zaproponowaliśmy, aby to miejsce nazwać od tych drzew skwerem bądź parkiem dziewięćdziesięciu sześciu drzew. Żebyśmy nie mieli znowu kłótni, przepychanek o nazwę, czy to ma być tragedii smoleńskiej, katastrofy smoleńskiej, czy jeszcze inaczej, bo wiecie Państwo doskonale, że Prawo i Sprawiedliwość będzie miało w tej sprawie różne pomysły. Dlatego uznając, że ten sposób upamiętnienia jest przede wszystkim symboliczny, jest godny, symbolizuje nowe życie, symbolizuje jakieś trwanie i przede wszystkim służyć będzie również warszawiakom jako miejsce, w którym będą oni mogli się spotkać, w którym będą mieli okazję do chwili refleksji nie tylko nad ofiarami tej tragedii. Sojusz Lewicy Demokratycznej podszedł do sprawy bardzo merytorycznie. My zwiedziliśmy i w współudziale z władzami niektórych dzielnic poznaliśmy kilka z lokalizacji. Wskazaliśmy te lokalizacje Hanny Gronkiewicz-Waltz. Aktualnie w naszej ocenie są to e, najlepszymi lokalizacjami są dwie e, położone przy ulicy Puławskiej, przy skrzyżowaniu z Idzikowskiego, czyli to są miejsca przy głównych arteriach miasta naszego, e, miejsca, które w stu procentach należą do miasta stołecznego Warszawy i w miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego są zapisane jako tereny zielone, a więc nie ma żadnych przeszkód proceduralnych i formalnych, aby w tych miejscach nie mogły powstać takie parki. Zwróciliśmy się z apelem do Hanny Gronkiewicz-Waltz. Z tego miejsca dzisiaj tutaj ten apel ponawiamy. Mamy nadzieję, że pani prezydent i Platforma Obywatelska podejmie w tej sprawie decyzję szybko. Oczekujemy, że stanie się to jeszcze w tym tygodniu, tak abyśmy mogli chociaż tego dziesiątego bądź w okolicach dziesiątego kwietnia wsadzić symbolicznie chociaż jedno drzewo, bo zdajemy sobie sprawę, że cały proces utworzenia tego parku nie da się przeprowadzić ad hoc. Chcemy, żeby to było mądre zagospodarowanie terenu, eleganckie i takie, które posłuży mieszkańcom Warszawy. Dziękuję bardzo. Ja jeszcze chciałbym, żeby nasza koleżanka Paulina Piechna, wiceprzewodnicząca Klubu Sojuszu Lewicy Demokratycznej w mieście stołecznym w Warszawie, przekazała Państwu informację na temat sytuacji również dotyczącej upamiętnienia jednej z ofiar tej tragedii, naszej koleżanki, przyjaciółki, pani poseł Jarugi Nowackiej, na temat tego, co się wydarzyło wczoraj w dzielnicy Mokotów.
Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, wczoraj odbyło się głosowanie skandaliczne, małostkowe. Głosowanie nad nadaniem imienia minister Izabeli Jarugi-Nowackiej Centrum Integracji Mieszkańców na Mokotowie. Wczoraj na sesji Rady Dzielnicy Mokotów Miasta Stołecznego Warszawy Klub Platformy Obywatelskiej w piętnastu osobach zagłosował przeciw. Klub Prawa i Sprawiedliwości wstrzymał się od głosu. Tylko Sojusz Lewicy Demokratycznej stanął na straży pamięci naszej koleżanki Izabeli Jarugi-Nowackiej. Platforma Obywatelska wczoraj uznała, że Izabela Jaruga-Nowacka nie jest godna nadania jej imienia Centrum Integracji Mieszkańców. Na Mokotowie, w miejscu, w którym żyła. Centrum Integracji Mieszkańców, które pomaga kobietom w wielu życiowych sytuacjach. Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska, zapominając, próbując zapomnieć o tym, że zginął w Smoleńsku Lech Kaczyński, zapomniała również o pozostałych dziewięćdziesięciu pięciu ofiarach katastrofy smoleńskiej, również o swoich ofiarach. Prawo i Sprawiedliwość walczy tylko o pamięć prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, czy są ofiary gorsze i lepsze tej tragedii? Chcąc rozwiązać ten konflikt, Sojusz Lewicy Demokratycznej również w Warszawie mówi nie. Mówi, trzeba uczcić pamięć tych, którzy zginęli tak, jak żyli. A pani minister Izabela Jaruga-Nowacka, nasza koleżanka i przyjaciółka, żyła pięknie. Nie powinniśmy czcić ich śmierci, powinniśmy czcić ich dzieło. A pani minister Izabela Jaruga-Nowacka swoim życiem pokazała, że jej dzieło było ważne i potrzebne. Po to są żywe pomniki, o których mówimy, żebyśmy pamiętali to, co najlepsze było w osobach, które zginęły. A na pewno Centrum Integracji Mieszkańców to miejsce, w którym każdego dnia kontynuowalibyśmy pracę naszej koleżanki Izabeli Jarugi-Nowackiej. Zwracamy się do Platformy Obywatelskiej, do radnych Prawa i Sprawiedliwości, żeby przemyśleli swoją decyzję, bo wiemy o tym, że centrum pomału gdzieś jest odsuwane w bok, nawet na stronach Urzędu Dzielnicy Mokotów. Przemyślcie swoją decyzję. Tam było dziewięćdziesiąt sześć ofiar, w tym również Izabela Jaruga-Nowacka. Niewątpliwie kobieta, która zasłużyła się dla kobiet, ale dla wszystkich obywateli Polski. Szanowni Państwo, my nie jesteśmy reprezentantami siebie, my nie jesteśmy reprezentantami naszych barw politycznych przede wszystkim. My jesteśmy reprezentantami ludzi, a o takich ludzi nasza koleżanka Izabela Jaruga-Nowacka walczyła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dodam tylko, że w przyszłym tygodniu tutaj w Sejmie a odbędzie się specjalne spotkanie poświęcone pani poseł Izabeli Jarugi-Nowackiej i jej pamięci. Jest specjalna książka wydana z jej dotychczasowym dorobkiem. Przekażemy Państwu również zaproszenie na to spotkanie. Bardzo proszę, czy są pytania do Państwa radnych, pana posła. Proszę bardzo.
Karolina Lewicka, T V P Info. Ja chciałabym zapytać o komentarz do propozycji dziś przedstawianych przez premiera, ale wychodzących od prezydenta, czyli szczątki Tupolewa jako fragment monumentu poświęconego pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej. PiS już teraz odpowiada, że to gra na zwłokę, bo nie wiadomo, kiedy ten wrak wróci do Polski.
Nie widzimy przeszkód, aby fragment tego wraku, bo rozumiem, że nie cały wrak i nieznaczna jego część, ale fragment symboliczny mógł być na takim pomniku, jeśli będzie podjęta decyzja o jego zbudowaniu, umiejscowiony. To jest kwestia umiejętnego zagospodarowania, umiejętnego architektonicznego przygotowania, a fragment samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery będzie symbolem, który wyrażać będzie nasz wielki ból.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania? Widzę, dziękuję Państwu za spotkanie. Dziękuję bardzo.